Usuńcie te dane, jeżeli one tam są, zmieńcie je, przecież nikt tak naprawdę nie weryfikuje tych danych, to nie bank. <laughs> Możecie powiedzieć, zmyślić jakąś datę, a cyberprzestępcom będzie potem trudniej. Kiedy nawet ktoś będzie próbował do Was z phishingiem, to Wy już będziecie wiedzieli, że ha, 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 ale ja się wcale nie urodziłem w grudniu, bo ja tak naprawdę to się urodziłem w lipcu. I już to będzie jakiś taki element, który pozwoli Wam zweryfikować nieco, czy ten ktoś, kto do Was dzwoni, dzwoni z dobrymi pobudkami, ma dobre informacje, czy też po prostu znalazł je na Waszych mediach społecznościowych. Słuchajcie, tych zagadnień jest bardzo dużo. Jeżeli chcielibyście wiedzieć więcej, to słuchajcie innych odcinków Cyberbezpieczeństwo po ludzku. Zachęcam Was też do kontaktu ze mną. Prowadzę szkolenia i konsultacje związane z cyberbezpieczeństwem i wyjaśniam te sprawy w sposób prosty i ludzki i pomogę Wam skonfigurować te wszystkie skomplikowane rzeczy.